Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba, witam Was w pierwszym odcinku rozpoczynającym serię chińskich elektronarzędzi z AliExpress. Zrobiłem dla Was już trzy odcinki z chińskimi elektronarzędziami z Bangguda, no to teraz czas zacząć z AliExpress, bo tam również da się znaleźć wiele tanich i ciekawych elektronarzędzi. Tak jak wspomniałem, ten odcinek rozpoczyna serię testów chińskich elektronarzędzi z AliExpress, natomiast no, pojedyncze elektronarzędzia pojawiały się już w odcinkach z gadżetami. Ten odcinek, tak jak wspomniałem, rozpoczyna serię filmów, w których będziemy testować sobie po kilka różnych ciekawych elektronarzędzi właśnie z AliExpress. Na listopad przygotowuję Wam już drugi odcinek z tej serii, natomiast oczywiście zdarzało się, że testowaliśmy już jakieś pojedyncze elektronarzędzia z AliExpress. Bywało, że coś pojawiało się w odcinkach z chińskimi gadżetami. No chociażby ostatnio ta polerka Gisama, ona również była z AliExpress i naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Mam nadzieję, że dzisiejsze elektronarzędzia również jakoś mnie zaskoczą. Elektronarzędzia, które dziś będziemy testować, będą tak samo jak ta polerka właśnie marki Gisam. Dlatego, że Banggood ma swoją markę chińskich elektronarzędzi, która nazywa się Drill Pro, natomiast AliExpress ma swoją, która nazywa się Gisam. I co ciekawe, to co łączy Gisama i Drill Pro, to jest fakt, że jedno i drugie działa na akumulatory od Makity lub na podróbki tych akumulatorów, natomiast to jest ogólnie rzecz biorąc złącze kompatybilne z Makitą. I jeżeli chodzi o te akumulatory, które Chińczycy dorzucają nam do tych swoich elektronarzędzi, to z reguły jest to dziadostwo i wystarczają one na bardzo krótko. To też w głównej mierze zależy od tego, z jakim narzędziem ich używamy. No bo na przykład używając tych akumulatorów z wkrętarką, no fakt, będziemy zmieniać je bardzo rzadko. Wkrętarka nie potrzebuje tak dużo prądu. No ale są też narzędzia, które tego prądu potrzebują dużo, takie jak na przykład szlifierka kątowa czy młot udarowy. Do nich niestety te chińskie akumulatorki są stanowczo za słabe. Jeżeli chodzi o akumulatory Drill Pro, które już dobrze znacie, to to są te akumulatory z czerwonym lub czarnym przyciskiem. Te z białym są to akumulatory Gisama, które są z AliExpress. I co ciekawe, z moich testów wynika, że te akumulatory Gisama starczają na zdecydowanie dłużej niż te od Drill Pro. No bo oczywiście nie znamy tutaj ich realnej pojemności. Mamy na nich napisane tylko na przykład osiemdziesiąt osiem V F, sto dziewięćdziesiąt osiem V F albo trzysta osiemdziesiąt osiem V F. Co to V F oznacza? No właśnie o to chodzi, że nic. Można po prostu powiedzieć, że to jest taka nazwa akumulatora. No bo w praktyce absolutnie nie przekłada się to na realną pojemność tego akumulatora, ani jego napięcie. Chociaż no akurat napięcie we wszystkich jest to samo, no bo to jest standard Makity. No i zarówno Drill Pro używa tego skrótu V F, jak i Gisam też używa tego skrótu V F. Chociaż powiem Wam, że ostatnio zauważyłem, że Drill Pro zaczęło robić też takie akumulatory właśnie z czarnym przyciskiem i na nich, co ciekawe, nie mamy już tego durnego skrótu V F, tylko realne napięcie i pojemność dwadzieścia woltów, półtorej amperogodziny. Drill Pro chyba zrozumiało, że te V F to jest dość słaby chwyt marketingowy, no bo to w sumie nic nie oznacza. I teraz w tych nowszych elektronarzędziach, które zamawiam od Drill Pro, mamy już właśnie akumulatory z czarnym przyciskiem i z napisaną realną pojemnością i ich napięciem. W przypadku Gisama niestety tak jeszcze nie jest. Natomiast, tak jak mówiłem, miałem okazję porównywać te akumulatory Gisama i Drill Pro na tych samych elektronarzędziach. No i Gisam serio wystarczał na zdecydowanie dłużej. Tak naprawdę, jeżeli zamierzamy już kupować więcej tych chińskich elektronarzędzi właśnie ze standardem akumulatora od Makity, no to najbardziej opłacałoby się kupić oryginalny akumulator albo nawet Z dwa i po prostu zamawiać narzędzia bez akumulatorów. Ale no niestety nie zawsze jest to możliwe. W przypadku niektórych elektronarzędzi akumulator po prostu jest w zestawie, no i musimy go zamówić razem z elektronarzędziem. Jak widzicie, ja tą kolekcję akumulatorów mam już całkiem sporą, natomiast no nie ma tutaj ani jednego porządnego akumulatora. No a taki by mi się przydał, nie ukrywam. No bo jednak ich ciągłe ładowanie jest lekko uciążliwe. Teraz bez przedłużania pokażę Wam elektronarzędzia, które na dziś dla Was zamówiłem. Rozpakujemy sobie teraz pierwsze elektronarzędzie i w ogóle w tym filmie zrobimy tak, że najpierw rozpakujemy wszystko i obejrzymy sobie zestawy, a dopiero potem przejdziemy do testów praktycznych. Także otwieramy pierwsze pudło, nawet nie wiem, co w nim jest, ponieważ no nie pamiętam, co było w którym, nieważne. Zaraz to zobaczymy. No i pierwsze elektronarzędzie jest to szlifierka oscylacyjna z dość dużym zestawem końcówek do niej. Bardzo fajnie, że tych końcówek mamy tutaj tyle, dlatego że ogólnie nie są one w Polsce dość popularne i też nie są powszechnie dostępne. Ja pamiętam, w te wakacje strasznie naszukałem się tych końcówek przy projekcie Smart Przyczepy, bo potrzebowaliśmy właśnie takiej wąskiej końcóweczki do szlifierki oscylacyjnej i okazało się, że w praktycznie żadnym budowlanym nie da się tego kupić. Wcześniej się nie dało, a w tym momencie są one dostępne w Action, gdyby ktoś potrzebował. W zestawie oprócz samej szlifierki i tych wszystkich akcesoriów otrzymujemy trzy rozpałeczki do grilla, także dołączą one do kolekcji. No to ile za taki zestaw bez akumulatorów zapłaciłem? Cóż, sto czterdzieści siedem złotych. Wersja z dwoma akumulatorami kosztuje coś około dwieście złotych, więc w tej wersji z dwoma akumulatorami wychodzi Wam jakieś dwadzieścia sześć złotych za jeden akumulator. To też nie jest wysoka cena, a tak jak mówiłem, te akumulatory Gisama są lepsze od tych Drill Pro, więc jeżeli nie mamy żadnych akumulatorów, no to kupując je z tym narzędziem w miarę się to jeszcze opłaca. I tutaj też oczywiście przypomnę, że jeżeli kupujemy już jakieś elektronarzędzia na AliExpress, to bardziej opłaca się kupić je w dolarach niż w złotówkach, bo po prostu finalnie wychodzi taniej. W opisie wrzucam Wam też oczywiście kupony rabatowe, które ważne są do jedenastego października, więc jeżeli będziecie chcieli kupić cokolwiek na AliExpress, niekoniecznie elektronarzędzia, to sobie z tych kuponów korzystajcie, bo zawsze jest to kilka czy kilkanaście złotych w kieszeni. Jeżeli w ogóle chodzi o taką ideę tych szlifierek oscylacyjnych, to powiem Wam, że na pierwszy rzut oka wydaje się być to narzędzie takie trochę bezsensowne, bo można nim coś wyszlifować, coś przeciąć, no ale przecież to samo można zrobić również diaksem. Natomiast powiem Wam, że wbrew pozorom taka szlifierka oscylacyjna naprawdę się bardzo przydaje. Przy projekcie Smart Przyczepy ciągle używaliśmy tego typu narzędzia, bo uwierzcie mi, diaksem nie wszędzie podejdziecie. A tym da się naprawdę bardzo precyzyjnie wycinać różne rzeczy, nie niszcząc wszystkiego dookoła. No bo tarcza diaksa czegokolwiek by nie dotknęła, no to wiadomo, co się dzieje. A tutaj właśnie tak nie jest i mamy pełną kontrolę nad tym, co tniemy. W szczególności właśnie przydaje się to w takich trudno dostępnych miejscach i zakamarkach, jakie mamy w przyczepie. Wcześniej używaliśmy szlifierki oscylacyjnej Niteo Tools z Biedronki, to była szlifierka zasilana sieciowo. No i nie ukrywam, że też właśnie dlatego zdecydowałem się na zakup tej akumulatorowej. Jednak to jest zdecydowanie większa wygoda. Jeżeli chodzi o te tarcze, które mamy w zestawie, to zacznijmy sobie od tego. To jest taki standardowy trójkąt wraz z papierami. On służy po prostu do szlifowania płaskich powierzchni. Tutaj bardzo fajnie, że jest to trójkąt, a nie żadna okrągła tarcza, bo dzięki temu możemy bardzo ładnie dojechać do wszystkich kątów prostych. Dalej tarczki tego typu, one są świetne do usuwania różnego rodzaju zaschniętych klejów i innych zabrudzeń. Nie mają one żadnych ząbków, tylko takie w miarę tępe ostrze. No tak trochę przypomina to nóż stołowy. W każdym razie one służą właśnie do usuwania różnych klejów z powierzchni, które są po prostu dość delikatne. Dalej tarcza okrągła, bardzo uniwersalna, do drewna, plastiku i cienkiego metalu. No tarcza jak tarcza, ona jest spora, dużej precyzji nie ma, ale za to jest bardzo uniwersalna. No i dalej te tarcze precyzyjne, czyli coś, dzięki czemu to urządzenie jest takie super. Te dwie większe mogą służyć do drewna i metalu, natomiast te dwie mniejsze do drewna i plastiku. Bardzo fajnie w ogóle, że na tych tarczach znalazła się miarka. Dzięki temu dokładnie wiemy, na jaką głębokość tarcza wchodzi.
To jest akurat bardzo spoko i w tych tańszych tarczach tego nie widziałem. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, to jest ono dość małe i kompaktowe. No oczywiście tutaj dojdzie jeszcze akumulator, wiadomo, ale samo w sobie naprawdę nie jest duże. Posiada ono tutaj regulację mocy od jednego do sześciu. Standardowo chyba w tych wszystkich elektronarzędziach z Chin mamy do szóstki. Tutaj przełącznik, oczywiście blokujący się. No i to, o czym jeszcze trzeba powiedzieć, to system montażu tarczy. Zobaczcie na taką szybko złączkę. To jest akurat rozwiązanie super, bo na przykład w tej szlifierce oscylacyjnej z Biedronki Niteo Tools tarcze przykręcane były po prostu na klucz ampulowy. No i przy każdej zmianie trzeba było szukać klucza, odkręcać, przykręcać, bawić się w to. A tutaj po prostu odpinamy i tarcza schodzi. Zobaczcie, wkładam tutaj tarczę, drugą ręką przesuwam sobie tą dźwignię, no i tarcza założona. Rewelacja, nie trzeba nic przykręcać. Także z omówienia byłoby to na tyle, do testów praktycznych przejdziemy za chwilę, ale najpierw zobaczmy sobie pozostałe elektronarzędzia. Dalej mamy, słuchajcie, pistolet do kleju na gorąco. Zapłaciłem za niego sto złotych, rozpakujmy to sobie. To jest zestaw z dwoma akumulatorami, ponieważ gdy zamawiałem ten pistolet, to nie było opcji zamówienia go bez akumulatorów. Natomiast sprawdziłem, już taka możliwość jest i wersja bez akumulatorów kosztuje teraz sześćdziesiąt złotych. Ten pistolet akurat nie jest marki Gisam, tylko nazywa się on New Benny, chociaż zapewne wychodzi z tej samej fabryki. No a jeśli chodzi o te akumulatory, to jest to samo co w przypadku Drill Pro, czyli z czerwonym przyciskiem osiemdziesiąt osiem V F. Do tego zasilacz, na szczęście dość szybki, bo dwuamperowy. Czasem te zasilacze do zestawu dostajemy bardzo wolne, a w tym przypadku dwa ampery, także to się chwali. Idąc dalej, mamy tutaj oczywiście rozpałeczkę do grilla, a także taki bardzo miły dodatek, czyli trochę kleju. To akurat zawsze się przyda. Jeżeli chodzi o ogólną jakość wykonania, to powiem Wam, że wygląda to całkiem porządnie, na pewno lepiej od tych chińskich pistoletów z Action. Gumowana rączka, dość duży przycisk spustu, no i dysza, która jest stosunkowo wąska, więc będziemy mogli dość precyzyjnie tym nakładać klej. Z boku urządzenia znalazł się przełącznik off-on, no i tyle. Ciekawe, w jakim czasie się to nagrzeje i na ile starczy w tym akumulator, no ale to sprawdzimy już w testach praktycznych. Idąc dalej, mamy tutaj miniaturową ręczną wyrzynarkę za dziewięćdziesiąt jeden złotych. Rozpakujmy to sobie. Tak się to prezentuje i w tym przypadku mimo tak niskiej ceny jak dziewięćdziesiąt jeden złotych mamy w zestawie już dwa akumulatory. dwadzieścia jeden V H. V H jeszcze nie widziałem swoją drogą, ale faktycznie to akurat odpowiadałoby napięciu dwudziestu jeden woltów, ponieważ te akumulatory naładowane właśnie tyle mają. Tylko nie wiem, po co dopisek H. No ale dobra, nieważne, inni robią V F, to oni zrobili V H. Do tego mamy także zasilacz, w tym przypadku jednoamperowy. Dalej rozpałeczka do grilla, ona również dołącza do kolekcji. No i jest tu też zestaw brzeszczotów. Takie cztery brzeszczociki do drewna, tworzyw sztucznych i metalu. Ogólnie są naprawdę fajne, bo długie. Tylko pytanie, czy to urządzenie będzie miało jeszcze na tyle mocy, aby coś tak grubego przeciąć. Oczywiście postaram się dla Was to sprawdzić. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to jest tutaj bardzo klasycznie. Nie można temu zbyt wiele zarzucić. No i przed Wami następne elektronarzędzie, czyli lutownica za pięćdziesiąt jeden złotych. W wersji bez żadnych akumulatorów. Rozpakujmy to sobie. Zestaw prezentuje się w taki sposób. Mamy tutaj po pierwsze stojak na naszą lutownicę, który ma miejsce na gąbeczki do czyszczenia. W zestawie takie gąbeczki są dwie. Nawet nie widziałem tego stojaczka na zdjęciach, zamawiając tą lutownicę, także jestem miło zaskoczony, że znalazł się on w zestawie. Dalej jest tu sam kontroler wraz Oczywiście z konektorem do akumulatora, ponieważ tutaj będziemy podłączać sobie akumulator. Z tej strony znalazł się włącznik do włączania samej lutownicy, potencjometr do regulacji temperatury, która będzie wyświetlać się na tym ekranie, a także złącze do podłączenia już samej lutownicy. Lutownica prezentuje się w taki sposób, jest tutaj na nią już założony jakiś grot dość spory, no ale do lutowania większych przewodów się nada. Sam kabelek dość długi, także to na plus. Na koniec jeszcze taka miniaturowa rozpałeczka do grilla, także ona również idzie do kolekcji. No i było to już ostatnie takie stricte elektronarzędzie, które do tego filmu zamówiłem, ale mam dla Was jeszcze kilka ciekawostek. A pierwszą taką ciekawostką jest ta lampka robocza, która również jest na akumulatory Makity. Zapłaciłem za nią dwadzieścia cztery złote i z tego, co widziałem na zdjęciach podglądowych, powinna ona dawać naprawdę sporą ilość światła. Czy tak będzie? Oczywiście to sprawdzimy. No i kolejna taka ciekawostka, która również mi się bardzo spodobała i musiałem ją zamówić, jest to powerbank, a konkretnie urządzenie, które robi powerbank z dowolnego akumulatora. Kosztowało to siedemnaście złotych, w tym miejscu jest przycisk, z tej strony mamy dwa porty U S B typu A, natomiast z tej strony jeszcze pojedynczą diodę doświetlającą. Wystarczy założyć to na akumulator i już można ładować telefon. A czy faktycznie będzie to ładować telefon, to się zaraz sprawdzi. No i ostatni taki gadżecik, a tak w zasadzie to gadżeciki, ponieważ mamy tutaj aż pięć sztuk. Są to konektory, które możemy przykręcić sobie na przykład do półki w warsztacie i na to odwieszać dowolne elektronarzędzie zasilane właśnie na akumulator Makity. Za te pięć sztuk zapłaciłem dwadzieścia osiem złotych i z pewnością mi się to przyda, bo ja już szczerze powiedziawszy nie mam miejsca na te chińskie elektronarzędzia. Myślę, że powinno to ułatwić ich przechowywanie. Teraz czas na testy praktyczne. Zacznijmy sobie od szlifierki oscylacyjnej i tarczy do szlifowania. Tutaj akurat dla przykładu mamy założony papier osiemdziesiąt. Szlifuje się tym na pewno zdecydowanie dłużej i ciężej niż taką tarczą ścierną do diaksa, no ale za to jest zdecydowanie równiej i mamy mniejsze ryzyko przypadkowego uszkodzenia szlifowanej powierzchni przez zbyt duży docisk. Jeżeli chodzi o moc tego urządzenia, to mamy tutaj dedykowany silnik bezszczotkowy, który radzi sobie całkiem nieźle. Co prawda to prawda, nie jest to tak mocne jak biedronkowa szlifierka Niteo Tools zasilana sieciowo, no ale i tak nie jest źle. Dalej sprawdzamy tarczę do usuwania klejów. Jak widzicie, spokojnie daje ona sobie radę z dysperbitem, którego używaliśmy do malowania podwozia przyczepy. Dalej tarcza okrągła, tu akurat nie złapał mi fokus, także wybaczcie, że nie jest to ostre. Natomiast tarczą tą jak najbardziej da się przyciąć kantówkę bez jej przypalania, jak byłoby to w przypadku diaksa. Finalnie po cięciu widać, że powierzchnia jest lekko brudna, ale to dlatego, że z tarczy schodzi farba, więc no to na minus. Jeśli chodzi o małe końcówki precyzyjne, to to jest właśnie największy atut tego urządzenia. Możemy tu wycinać bardzo precyzyjne kształty i rowki. Podsumowując, szlifierka jak najbardziej na plus, daje ona sobie radę w boju. Na minus natomiast tarcze, które mimo iż tną ładnie, to niestety no ale schodzi z nich ta farba i przy tym brudzą one cięte powierzchnie. Czas na wyrzynarkę. Jeśli chodzi o cięcie grubszych desek, to niestety jest lipa. Urządzenie to zostało wyposażone w szczotkowy silnik modelarski, a nie dedykowany jak w przypadku naszej szlifierki. No i to od razu bardzo przekłada się na tą moc oraz na grzanie się urządzenia. Z dwucentymetrowymi kantówkami radzi to sobie niestety słabo. No to może jakaś gałąź, na przykład taka. No i tutaj niestety również było ciężko. Jedynie takie mniejsze gałązki daje się tym bez problemu ciąć. Znalazłem jednak jedno zastosowanie, do którego ta wyrzynarka jest świetna, a mianowicie cięcie plecówki. Tu urządzenie radzi sobie bez żadnych problemów i faktycznie można wycinać bardzo specyficzne kształty. Dla przykładu obrysowałem jakiś głośnik i wyciąłem jego obrys. Urządzenie zrobiło to bez zająknięcia. Także podsumowując, wyrzynarka ok, ale tylko do cienkich materiałów. Następnie pistolet do kleju. Czas wstępnego rozgrzewania wynosi około trzech minut i po tym czasie możemy już wyciskać taki słabo rozgrzany klej. Do pełnego efektu leistości kleju trzeba poczekać około pięć do sześciu minut. To też generalnie jest wynik dobry. Jeżeli chodzi o łatwość dozowania kleju, to jest całkiem ok i nie mam się do czego przyczepić. Teraz test, jak pistolet będzie działał przy bardzo intensywnej pracy. Lejemy tutaj teraz tyle kleju, ile się da. Po jakimś czasie zauważamy, że zaczyna on lecieć słabiej i ciężej. Jest to normalne zjawisko w tych pistoletach, bo nie są one w stanie utrzymywać stałej temperatury, aby topić tak duże ilości kleju w tak krótkim czasie. Problem ten nie występuje jedynie w profesjonalnych, przemysłowych pistoletach. Tu natomiast i tak nie jest źle, bo zjawisko to zaczęło występować dopiero po wylaniu dużej ilości kleju. W tych tanich pistoletach z Action taki efekt występuje już po wylaniu zaledwie kilkunastu mililitrów kleju. W naszym chińskim pistolecie jest pod tym względem dużo lepiej. Jeśli chodzi o krawędziowe nakładanie kleju, to tutaj również całkiem ok, chociaż no to zależy głównie od naszych umiejętności. Oczywiście ważna jest także dysza oraz przełożenie spustu, czyli ile kleju pistolet wypluwa po jednym całkowitym naciśnięciu przycisku spustowego. W tym przypadku przycisk działa całkiem nieźle i przełożenie jest spore. Podsumowując, jak na pistolet za sześć dych, to dla mnie jest to rewelacja i z pewnością będę z niego korzystać. No a zwłaszcza, że jest on bezprzewodowy i nie muszę wszędzie szukać gniazdek. Dalej testujemy lutownicę. Po jej włączeniu, z tego co widzę, maksymalna temperatura, jaką jesteśmy w stanie to ustawić, jest to pięćset stopni. No raczej bym w to nie wierzył, więc sprawdzam to za pomocą termowizji. Maksymalnie grot uzyskuje nam tutaj około trzystu pięćdziesięciu stopni, co i tak jest wynikiem bardzo dobrym i do lutowania takich niewielkich rzeczy to w zupełności wystarczy. Cyna bowiem zaczyna topić się już w około dwustu trzydziestu stopniach. Jeżeli chodzi o standardowe komponenty typu kondensatory, rezystory, diody i tak dalej, to grot mimo iż jest duży, to bezproblemowo sobie z nimi radzi. Ładnie rozgrzewa wszystkie styki, nawet bez dodawania cyny. Do lutów na przewodach również świetnie się to sprawdza. Tutaj przykładowo zlutowałem ze sobą dwa małe kabelki, no i potem w żaden sposób nie udało mi się ich już rozerwać. Podsumowując, lutownica spełnia swoją funkcję i z pewnością bardzo mi się przyda właśnie między innymi do projektu Smart Przyczepy, głównie z racji tego, że jest to akumulatorowe i nie wymaga podłączenia do sieci. Wcześniej, gdy musiałem coś lutować bez dostępu do prądu, korzystałem z takiej lutownicy gazowej z Temu i to również jest fajny gadżet, bo taka lutownica może osiągać zdecydowanie większe temperatury od lutownic elektrycznych, no a dodatkowo może działać jako palnik. No ale to też ma swoje minusy, bo w takiej lutownicy nie mamy żadnej kontroli nad tą temperaturą. A w naszej lutownicy z AliExpress mamy potencjometr i tą temperaturę jesteśmy w stanie kontrolować dość precyzyjnie. Teraz czas na test lampki. No i czy wy widzicie to co ja? Moc tego urządzenia jest po prostu ogromna. Bije to na głowę niejedną dużo droższą chińską latarkę. Dzieje się tak głównie dlatego, że lampka ta ma aż szesnaście mocnych diod zamiast jednej, jak w wielu latarkach. Strumień światła jest mocno skupiony i pozwala oświetlać bardzo oddalone od nas obiekty. Jak dla mnie jest to istna rewelacja i z pewnością wrzucę tą lampkę do mojej skrzynki z narzędziami. Nigdy nie wiadomo, kiedy może się ona przydać. Następnie sprawdzamy ładowarkę i tutaj wiele powiedzieć nie można, no po prostu ładuje ona telefon.
To fakt, dość wolno, bo jest to port tylko U S B typu A, no ale w awaryjnej sytuacji, gdy mamy w naszej torbie czy skrzynce z narzędziami taki gadżet, to z powodzeniem możemy naładować telefon i to parę razy w zależności od tego, jaki mamy akumulator. Przykładowo taki dość mały akumulatorek o pojemności półtorej amperogodziny wbrew pozorom naładuje nasz telefon ze dwa razy, a nie jeden raz i to do połowy, jak można by na początku myśleć. No ale jak to? Skoro akumulator ma tysiąc pięćset miliamperogodzin, a nasz telefon ma trzy tysiące z hakiem i jeszcze trzeba do tego jakieś straty doliczyć, to jak to niby ma działać? Wygląda to w taki sposób, że w przypadku takiego akumulatora półtorej amperogodziny ta jego pojemność jest tutaj podawana dla znamionowych osiemnastu i pół wolta. Natomiast akumulatory w naszych telefonach i w większości powerbanków mają ogniwa połączone równolegle, czyli ich napięcie znamionowe jest to trzy i siedem dziesiątych wolta. Gdyby teraz przeliczyć te półtorej amperogodziny dla osiemnastu i pół wolta na pojemność dla napięcia trzy i siedem dziesiątych wolta, to uzyskalibyśmy siedem i pół amperogodziny. I tutaj też taka ciekawostka dla tych dużych oryginalnych akumulatorów od Makity, które mają sześć amperogodzin. Przeliczając to dla trzech i siedem dziesiątych wolta uzyskamy aż trzydzieści amperogodzin. Więc no zobaczcie, ile razy jesteśmy w stanie tym naładować telefon. Tak czy siak no będzie to ładowanie dość wolne, więc raczej jest to powerbank tylko na awaryjne sytuacje. Na koniec sprawdzamy nasze uchwyty na narzędzia. Ja zamontowałem je w taki sposób, jak teraz widzicie, czyli obok siebie. Teraz założyłem tutaj przykładowe narzędzia, z których no powiedzmy, że korzystam najczęściej. No i dzięki temu mam je zawsze pod ręką. A dodatkowo nie zajmują mi miejsca na regale, bo sobie tutaj wiszą. Uchwyty są bardzo porządne i dobrze trzymają narzędzia. Powiem wam, że już teraz zaczynam żałować, że wziąłem tylko pięć sztuk. Ta oszczędność miejsca mega mi się podoba i z pewnością jeszcze sobie kilka ich dokupię. Zwłaszcza że moja kolekcja elektronarzędzi cały czas się powiększa. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie, że linki do wszystkich tych narzędzi macie oczywiście w opisie filmu. Znajdziecie tam również link do kuponów rabatowych na AliExpress, które ważne są do jedenastego października. Jeżeli odcinek się wam spodobał i chcecie więcej filmów z serii chińskich elektronarzędzi z AliExpress, to koniecznie informujcie tym łapką w górę. Natomiast aby tych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić i na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.